Jesteśmy w tej chwili na Mostostalu. Dzisiaj z tego będzie taki mały materiał. Trochę tutaj jest. To są generalnie dwie rodziny.
Po dwie osoby.
Po dwie osoby.
Strasznie wieje.
Jest wieje, jest zimno. Dzień dobry bardzo. Znowu jesteśmy w siedzibie grupy ratowniczej Medieval i nie bez powodu. Dlatego, że dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś bardzo ważnym, mianowicie o, hmm, o bezdomnych, którzy zamarzają. Z powodu wychłodzenia w dwa tysiące siedemnastym roku zginęło sto jedenaście osób w Polsce, w dwa tysiące osiemnastym osiemdziesiąt trzy. W tym roku, to są dane na marzec dwa tysiące dziewiętnastego, było tych osób siedemdziesiąt trzy. Generalnie tendencja jest spadkowa, natomiast dzisiaj chcemy Wam powiedzieć, jak można pomóc takim ludziom, jak ich spotkacie. Zapraszam na moją rozmowę. Zimowy Ratownik to jest idea, w której Medieval bierze trzeci rok udział.
Tak.
Przemek jest w grupie trochę dłużej niż Wiola. Ja w ogóle przede wszystkim przedstawię Wiola Kalenda, grupa ratownicza Medieval, Przemysław Zdanewicz, grupa ratownicza Medieval.
Witam.
Dokładnie, witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry wieczór, zależy kto kiedy ogląda.
Kto kiedy ogląda, dokładnie. E, pracuję w transporcie medycznym, no i dodatkowo udzielam się w grupie ratowniczej Medieval.
Dobra, Zimowy Ratownik. Przybliż naszym widzom ideę akcji.
Czy generalnie idea powstała już jakby zanim ja się pojawiłem w grupie, już grupa realizowała ten projekt. W tym roku tak wyszło, że po prostu ja się tym jakby bardziej zajmuję. E, polega ona na dość prostej rzeczy. W okresie zimowym, kiedy temperatury spadają poniżej zera, szukamy osób bezdomnych, przeglądamy pustostany, mosty, wiadukty, jakieś tam ciągi, gdzie płyną rury ciepłownicze, gdzie idą rury ciepłownicze. No i staramy się te osoby znaleźć. Pamiętajmy, że część tych osób bezdomnych, o tym duża część społeczeństwa zapomina, jest bezdomnym nie dlatego, że na przykład pije czy ma problemy alkoholowe, tak?
To do tego, do tego za chwilę wrócimy, tak?
Sama idea polega na tym, że chcemy znaleźć te osoby, które są niezaradne życiowo, które po prostu marzną, którym jest zimno i wskazać im odpowiednią drogę, zapewnić im bezpieczeństwo, bo oprócz tego, że my udzielamy pomocy, pierwszej pomocy medycznej na miejscu, również informujemy o ogrzewalniach, o miejscach, gdzie można się udać. W krytycznych sytuacjach, jeżeli ktoś jest pod wpływem alkoholu, ale się na to zgadza, dzwonimy po patrol Straży Miejskiej, z którą de facto też współpracujemy.
No właśnie, o tym chciałem powiedzieć, że poprzednie dwa lata pokazały, że, na, że współpraca grupy z Strażą Miejską w Białymstoku zdawała egzamin. Bardzo fajnie to wszystko działało i funkcjonowało.
Powiedz mi, w tym roku jeszcze nie macie potwierdzenia, jak będzie wyglądała straż?
Nie mamy, natomiast liczymy, że tak jak co roku Straż Miejska chętnie z nami to jakby współpracę nawiąże, bo ona była dość efektywna, tak, znajdowaliśmy ludzi w pustostanach, które wskazywała nam Straż Miejska. No nie ukrywajmy, Straż Miejska jako jednostka taka organizacyjna dostaje telefony, tak, ona ma swój numer alarmowy, dostaje konkretne informacje, gdzie te osoby się znajdują, tak, udając się tam z patrolem, to mamy już gotowego, powiedzmy, gotową osobę, którą możemy się zająć, tak. Nasze stricte, nasz zimowy ratownik, którego realizujemy w grupie, no to niestety musimy troszeczkę poszukać, tak, no chcemy pomóc. Pamiętajmy, że ludzie bezdomni również jak każdy zdrowy człowiek chowają się przed zimnem, wybierają do tego pustostany, altanki, tak jak wcześniej powiedziałem, przepusty. No trzeba troszeczkę tych ludzi poszukać.
Przemek niczym lokomotywa rozpędził się i powiedział praktycznie wszystko, co chciałem zapytać. Dobra, nie dałeś szans koleżance, ale okej.
Przepraszam.
Idziemy do, do Wioli. Wiolu, Przemek wspomniał o tym, że wyszukujecie ludzi, którzy są wychłodzeni, przymarznięci, zamarznięci, no jak zwał, tak zwał. Wiadomo, z fachowego nazewnictwa jest to hipotermia.
Tak.
Co to jest hipotermia? Przybliż.
E, Hipotermia jest to e, stan zagrażający e, życiu. E, W niskich temperaturach te osoby stają się niesamodzielne. E, Te osoby e, stają się apatyczne, nie są w stanie sami sobie znaleźć e, schronienia. E, Często są też osoby chore. E, To też e, staramy się w tych niskich e, temperaturach interweniować, jak potrafimy najlepiej. To znaczy e, dotrzeć do takich osób, e, sprawdzić, w jakim stanie się znajdują, czy jest to już stan zagrażający życiu, czyli głęboka hipotermia e, i czy e, rozpoznajemy to w bardzo prosty sposób.
No dobra, jak to rozpoznać?
Ta osoba jest apatyczna, e, kontakt z taką osobą jest bardzo utrudniony, może nie odpowiadać nam na proste pytania, może być e, osobą nielogiczną. Obserwujemy też widoczne części ciała, e, czy pojawia się sinica, czy ta osoba s- jest w stanie samodzielnie się poruszać, mówić, nawiązać z nami kontakt. Jeżeli e, te wszystkie symptomy nie występują, możemy domniemać, że ta osoba jest w stanie zagrożenia życia i wtedy interweniujemy wraz z e, pogotowiem ratunkowym, e, wzywamy pomoc do takiej osoby. Jeżeli ta osoba e, w naszej ocenie, a pracujemy z lekarzami, ratownikami medycznymi, nie wymaga natychmiastowej hospitalizacji, mm, wtedy kierujemy takie osoby do e, ogrzewalni. E, Ogrzewalni, czy czasami zdarza się, że jest to izba wytrzeźwień, ponieważ te osoby stale, mm, stale e, żyją przekonaniem, że spożycie alkoholu spowoduje, że są, są w stanie się rozgrzać.
No właśnie, bo takie spożywanie alkoholu, jeżeli y, pije się, nie wiem, piweczko, wódeczkę, whisky i tak dalej, to nas rozgrzewa, tak?
Mhm.
Natomiast jest to bardzo złudne rozgrzanie, bo następuje chwilowe rozszerzenie naczyń krwionośnych.
Dokładnie tak.
E, Spożycie alkoholu powoduje u nas, tak jak powiedziałeś, chwilowe poczucie ciepła. E, Wynika to z bardzo szybkiego e, rozszerzenia naczyń krwionośnych, ale pamiętajmy o tym, że te naczynia krwionośne, które w naszym ciele się rozszerzą, my poprzez te naczynia również tracimy ciepło. I dlatego osoby po spożyciu alkoholu, gdy zasną, mogą się już nie obudzić.
Okej. Przemek, kogo powiadomić w momencie, kiedy spotkamy osobę, która spełnia wszystkie, że tak powiem, symptomy, o których powiedziała Wiola?
No to jeżeli ta osoba spełnia te symptomy, o których właśnie tutaj wspomniała Wiola, więc myślę, że logicznym postępowaniem naszym powinno być wezwanie służb ratunkowych, tak? Jeżeli nie jesteśmy pewni co do tego, czy to pogotowie jest tutaj faktycznie potrzebne, można zawsze zadzwonić po straż miejską, można zadzwonić po policję, tak? Pamiętajmy też, że jako osoby niewyszkolone będzie nam łatwo, łatwo, będzie nam dość łatwo się pomylić, tak? I po prostu e, bo symptomy, które dany pacjent wykazuje, tak, możemy dobrze nie rozpoznać, więc e, warto się nad tym zastanowić. E, też nie wzywajmy z automatu do wszystkiego pogotowia, bo to też nie o to chodzi, karetek mamy dość mały i dość ograniczoną liczbę. Warto zadzwonić po straż miejską, po policję. Jeżeli oni dalej będą mieli wątpliwości, wtedy jak najbardziej to już oni sami wezwą pogotowie, tak? Ewentualnie, jeżeli jest sytuacja taka, że naprawdę widzimy, że dzieje się coś złego z daną osobą, e, że naprawdę kontakt, o którym wspomniała Wiola, jest naprawdę rzeczywiście utrudniony, albo osoba się już nam nie budzi, wtedy wzywamy pogotowie ratunkowe.
Słuchajcie, bardzo ważna rzecz, bardzo przydatna. Każdy z nas może na przykład sobie kupić tak zwany koc termiczny, włożyć go sobie do saszetki, do torby, do plecaka i taki koc ze sobą wozić. Takie coś może uratować komuś życie właśnie zimą. To jest bardzo ważna rzecz. Ma dwie strony, srebrną i złotą. Przykrywamy złotą stroną, żeby ogrzać. Zgadza się?
Tak.
Słuchajcie, ja słyszałem, doszły mnie słuchy. Dobra, nie słyszałem, bo słuchajcie, ja też jestem w tej grupie, także gadam bzdury, że ja słyszałem. Ale dzisiaj robimy to oficjalnie. Powstała grupa na Facebooku. Do kogo? Przemek, bo ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś głównym administratorem, moderatorem.
Powsta... Znaczy, jesteśmy z Wiolą jakby, tak, żeby być dokładny, dokładnymi. Generalnie tak, stworzyliśmy grupę na Facebooku, nazywa się Zimowy Ratownik Białystok, można tam dołączyć i grupa ma na celu e, przyspieszenie jakby informowania o miejscach, e, w którym te osoby bezdomne mogą przebywać, tak. Jest to cenna informacja dla nas, do naszych patroli, ale również jest to cenna informacja e, dla służb, które też mogą się na tym opierać, tak. E, broń Boże, nie podnosimy rąk, nie mówimy, ej, słuchajcie, to jest nasze, tylko korzystajmy z tego wszyscy w odpowiedzialny sposób. Pamiętajmy, że e, takie osoby rzadko proszą o pomoc, tak? Jeżeli już proszę, to zazwyczaj są kojarzeni z tym daj dwa złote, daj pięć złotych, a to nie o to chodzi, tak? Nie każda z tych osób, tak jak wcześniej powiedziałem, znajduje się w stanie bezdomności dlatego, że po prostu piła czy nadużywała jakichś innych środków odurzających. Często są to różne jakby zakręty życiowe, z których człowiek po prostu trafił na ulicę.
Więc nie bagatelizujmy tej ludzi, tych ludzi i ich wołania o pomoc. I dlatego jest ta, ta grupa. Jeżeli widzimy osobę bezdomną, widzimy, że na termometrze temperatura spadła poniżej zera, wpiszmy tam informację. Tutaj Wiola bardzo fajny regulamin napisała, jak to można nas poinformować.
Wiola, jak Was można poinformować?
Na pewno poprzez wskazanie adresu, ponieważ poruszamy się po mieście do pracy, na uczelnię, w różne losowe miejsca i jesteśmy w stanie zauważyć, czy na przykład na naszej drodze nie pojawił się budynek do wyburzenia. I jakkolwiek nie musimy tam wchodzić i oczywiście dbamy o swoje bezpieczeństwo, natomiast mając na uwadze, że na naszej drodze pojawiło się takie miejsce, warto do nas napisać. Cała formatka zgłoszenia jest bardzo prosta. Adres, numer budynku, ulica. Jeżeli mamy informację, kto tam przebywa, bądź ile osób przebywa, można nam również to dołączyć, ponieważ osoby bezdomne często przebywają bądź egzystują razem, one się łączą, ale także wędrują. Także posiłkując się listami adresowymi z poprzednich lat, nie jesteśmy w stanie jednoznacznie stwierdzić, że tak pod tym adresem kogoś znajdziemy. Te osoby również wędrują, bo nie każdy chce pomocy, nie każdy jest w stanie poprosić o nią.
Są, są, że tak się wyrażę, nowi w zawodzie bezdomnego.
Zgadza się. Zgadza się, co roku nam bezdomnych też przybywa z różnych powodów. My tego nie, nie komentujemy, nie, nie odnosimy się do tego, z jakiego powodu, natomiast traktujemy te osoby jako osoby potrzebujące. I jeżeli widzimy, że w naszym otoczeniu e, pojawiają się takie osoby, czy to nasze klatki schodowe, czy to okolice jakichś pustostanów, garaży, warto dać nam znać, jeżeli pojawi się takie zgłoszenie, czyli ad-, konkretny adres, e, my wtedy będziemy przygotowywać patrol i niezwłocznie, najszybciej jak to się da, będziemy starać się do nich dotrzeć.
Słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób. W ten sposób. Grupa na Facebooku, to się nazywa, tak jak Przemek wspomniał, Zimowy Ratownik Białystok. Wszystkich Was zapraszamy. Jeżeli spotkacie osobę, która wymaga hospitalizacji, pamiętajcie o numerach alarmowych sto dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć osiem sześć. Ten ostatni numer to jest do Straży Miejskiej. Pamiętajcie i możecie też mówić to bezdomnym, że zimą wezwanie do osoby nietrzeźwej nie spowoduje, że ta osoba będzie musiała płacić za wytrzeźwiałkę, za izbę wytrzeźwień czy coś takiego. W Białymstoku jest również zaprzyjaźniona z grupą Ogrzewalnia, to jest ze Stowarzyszenia Ku Dobrej Nadziei, których serdecznie pozdrawiamy. Na...
Może warto Maćku ci przerwę tutaj.
Tak?
Mieliśmy taki przypadek w tamtym roku i myślę, że warto go nagłośnić. Znaleźliśmy pana już w dość takim ciężkim stanie, chyba nawet wtedy byłeś ze mną na tym patrolu, to było bodajże była ulica Artyleryjska.
Tak.
Znaleźliśmy pana w dość ciężkim stanie wraz z patrolem Straży Miejskiej. Dostarczyliśmy go do ośrodka prowadzonego przez Stowarzyszenie Ku Dobrej Nadziei. No i co by to powiedzieć, mamy happy end. W tego lata widzieliśmy tego człowieka, będąc na naszym zabezpieczeniu grupowym.
To już pan pracuje, ma własne mieszkanie, ma dom, czyli happy end.
Chcieć, chcieć to móc przede wszystkim.
Chcieć to móc, trzeba pamiętać o tym, że jeżeli będziemy sobie po prostu e, nie starali się odwracać głowę, nie będziemy zwracać na to uwagi, to sto następnych osób może zrobić tak samo. I pamiętajmy, reagujmy, bo jak nie my, no to kto?
Właśnie, to jest takie słowo, jak nie my, to kto. Słuchajcie, w trakcie materiału przewijały wam się przebitki z jednego z zimowych ratowników, na których byliśmy dwa lata temu. To był właśnie jeden z pierwszych, gdzie, gdzie, w których Przemek brał udział. To jest akurat z Mostostalu, czyli z miejsca w, na, w tak zwanej dzielnicy Starosielce. Z tego co wiem, to Mostostal już jest zamknięty, natomiast gwarantuję, że w tym roku zapewne pojawią się tam bezdomni. Słuchajcie, kochani, reagujcie. Grupa facebookowa Zimowy Ratownik Białystok. W razie zagrożenia sto dwanaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćset osiemdziesiąt sześć do Straży Miejskiej. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Moimi gośćmi była Wiola Kalenda, Przemysław Zdanewicz z grupy ratowniczej Medieval. Mówiłem to ja, Maciek Berger. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa.